Witam, nazywam się Adzik, przedstawię Wam krótko film instruktażowy na temat operowania widokiem. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Film ma na celu w ogóle zapoznanie się z podstawami poruszania widokiem oraz operowania kamerą na zewnątrz i wewnątrz. Zacznijmy od kabiny. Podstawowym jest to operowanie myszą wzdłuż osi X oraz Y, jak to widzimy na filmiku. Do poruszania się używamy klawiszy strzałek, tak jak widać. Wejdziemy na chwilę na zewnątrz, żeby zobaczyć, jak to jest na zewnątrz. Tutaj mamy podobnie jak w kabinie ruch myszką wokół swojej osi, strzałeczkami. Do tego dochodzą jeszcze przyspieszenia klawiszy typu Shift oraz Control. Do tego można jeszcze przytrzymać oba te dwa klawisze, co uaktywni nam turbo. Również możemy zmieniać wysokość kamery za pomocą page down, page up, tak jak widać. Wróćmy do kabiny, tutaj również można tak samo operować. Jest jedna, jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wcześniej powiedzieć. Gdziekolwiek w kabinie operator będzie zwrócony, działa, mamy działanie lewego przycisku myszy, który wraca na szlak, a także prawy przycisk myszy wraca na stanowisko maszynisty. Tymczasem chciałem, ruszyłem sobie lokomotywą, żebyśmy nie musieli za dużo czekać. No i wyjdziemy sobie na zewnątrz. Pokażę Wam parę rzeczy odnośnie widoku. Wciskania prawy przycisk myszy nam centruje na wprost lokomotywy, przytrzymanie lewego przycisku myszy podąża za czołem lokomotywy. Także wcześniej przypisałem sobie również pozycję kamery kontrol jeden, kontrol dwa i teraz odwołując się do tych przypisanych kamer, wciskamy dwójkę, wciskamy jedynkę, prze-, przenosi nas w tym miejscu tak, jak żeśmy sobie ustawili e, kamerę. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia innych filmików z serii. Zatem do usłyszenia.